O kurde.
Ale urwał.
Ale urwał, wjechałam.
Siemka, witajcie w kolejnym filmiku. Tym razem jestem z moimi kuzynkami. Ole już możecie skądś kojarzyć z poprzednich filmików, natomiast Julka jeszcze się u mnie nie pokazała. Przywitaj się, przedstaw.
Nie, byłam w jednym. No hej, jestem Julka.
Nie byłaś. Jakim?
Byłam w tym takim, co u ciebie kręciłyśmy i co wstawiłaś.
A, no to rzeczywiście była.
Aha, w tym y,
Mm.
Ej, Vlogu, vlogmasach.
vlogu, vlogu.
Tak, i jeszcze ze Snapa.
Wyciąć. Dobra. Widać was. Trzy, cztery. Hello!
Dzisiaj nagrywamy dla was jedno kłam... jedno pra... Jedno...
Jedno pra, jedno pra, jak taki raper. Dobra.
E, Dzisiaj nagrywamy dla was jedna prawda i dwa kłamstwa. I będzie to na zasadzie, że jedna dziewczyna przygotowała dla dwóch pozostałych i po prostu będą te trzy historyjki i musimy zgadnąć, która jest prawdziwa.
Poczekaj, poczekaj, ja tu
Dobra, która zaczyna?
Ja mogę.
No dobra.
Ja tak, dobra. E, więc tak. Wrzuciłam kiedyś kamień księdzu na tacę. <laughs> Zamiast pieniążka. Udawałam, że się topię, aby poderwać przystojnego ratownika, żeby mnie uratował. I pobiłam rekord w skakaniu na skakance w podstawówce.
<laughs> Chyba to z księdzem, bo wątpię, żebyś jako... No nie wiem, wątpię, żebyś się kiedyś tak... No nie wiem co.
Ej, to jest prawda.
No,
Prawda! Bo jak byłam mała kiedyś...
no czyli skaka- skakanie na skakance nie.
Ej, lubiłam skakać na skakance.
No dobra, ja też, ale no nie wyobrażam sobie, żebyś pobiła rekordu.
Ej, bo to jest ta historia z tym kamieniem, bo jak byłam mała, mama mi dała złotówkę, a ja się bawiłam z taką dziewczynką i ona miała taki super kamień.
No.
I <laughs> ja kupiłam, ja kupiłam od niej ten kamień za złotówkę i przyszedł ksiądz, przyszedł ksiądz i mama mówi, no daj pieniążka.
Jezu. No mów do kamery.
A ja nie chciałam, a mama, no daj. No to ja, to ja rzuciłam tym kamieniem. Dobra, teraz zamiana.
Do którego?
Ty nie, teraz...
E, No to tak, pierwsza historia to byłam kiedyś z przyjaciółką w kinie i e, już film się zaczął i nagle patrzymy, wchodzisz ty z rodzicami i z, ze swoim bratem Igorem i mieliście miejsca koło siebie, <laughs> koło nas znaczy się. Tak. <laughs> Druga historia to...
To już ta historia?
Tak. <laughs> Druga sprawa to moje największe marzenie to pojechać do Rosji.
O kurde, ej, ja nie...
E, A trzecia to e, miałam kiedyś takie mega, mega krótkie włosy i je przefarbowałam w wakacje na bordowo zwykłą farbą i nie mogłam tego zmyć.
To Putina. Eee, trzecie jest prawdą.
Nie.
No ale to, no teraz by tego nie zmyła.
Naprawdę? Nie, czekaj, czekaj, bo to poleci na dół!
Ale odwróć się tu.
Nie, tu jest zimno. Halo!
Hello? Na Messengerze mam ustawione, jak ktoś do mnie pisze. Jest takie hello.
Dobra, najpierw e, ja Julce.
No.
E, Ale to tobie to znam. E, pierwsza historia. Będąc w Grecji zapomniałam szamponu z domu i przez dwa tygodnie nie myłam włosów i chodziłam w kitce.
Mm, To nie do ciebie.
Będąc w Grecji, moja koleżanka rozbiła butelkę i wbiło jej się szkło w nogę.
A.
Będąc w Grecji tańczyłam z gościem od aerobiku przy basenie.
Ja wiem, które.
Zastanawiam się nad drugim, nad trzecim, bo pamiętam, że ten gość od aerobiku ci się chyba podobał. Czy coś takiego.
Miał 20 paru lat.
Ale z
To jest...
On miał chyba 29.
pierwszym, z tymi... Ale z tymi włosami nigdy byś czegoś takiego nie zrobiła.
No właśnie, w życiu ty byś pożyczyła szampon, kupiła.
Ej, ch- gorzej jak się okaże, że to prawda.
Ale nie pomagaj jej.
Chyba z tym gościem od aerobiku.
Ale że prawda czy kłamstwo?
Tak.
No kurde.
Tu jest, też tak obstawiam. Dobra.
Byłam kiedyś z Olą na dworze i, e, posi- i się tak strasznie śmiałyśmy, że siedziałyśmy na ławce i się posikałam ze śmiechu. I to było na szczęście blisko mojego domu, więc, więc poszłam się przebrać. E, drugie, e, mam zdjęcie z Makłowiczem. Ej, się nie śmiejcie.
Ale to jest prawdopodobne, bo rodzice pracują w gastronomii. No i co ty masz obok swojego domu ławki?
No i Zuzia, jakie rozkminy teraz. A gdzie ona ma ławki?
Obstawiam to z Makłowiczem. No nie!
Nie drzyj się, nic nie zrobiłam, trzymaj na nie. Jak się darła! Jak takie cielak!
Co ją
Dobra, pierwsza historia. Kiedyś na tańcach w warsztatach pożyczyłam od koleżanki rolki i poszłam z jej siostrą na dwór, a ona o tym nie wiedziała. Ta, której pożyczyłam rolki. Od której pożyczyłam rolki. E, kiedyś przechodziłam przez barierki przy szkole, które były świeżo pomalowane i ubrudziłam moje ulubione spodnie białą farbą. Kiedyś na huśtawce tak się śmiałam, że posikałam się ze śmiechu.
Dzisiaj to wszystko z tym sikaniem.
Nie wiem czemu, ale drugiej nie. Więc obstawiam, że trzecie jest prawdą. O kurde, co jest prawdą no z tymi rolkami?
Nie.
Jezu, dobra, dosyć.
Spędziłam kilka godzin zamknięta w toalecie przez przypadek. Uderzyłam kiedyś koleżankę gruszką. To możliwe.
No, to możliwe.
Kiedyś zesikałam się w szkole, gdy mówiła do mnie pani od religii. Ej, słuchajcie, w ogóle zauważyliście, że każda z nas miała coś o sikaniu?
No.
Ej, to jest jakaś patologia.
To jest rodzinne.
To jest każda miała o sikaniu.
To jest straszne,
To jest
Dobra.
Boże.
rodzinne.
No.
Pilnuj, żeby otwierać teksty.
Ej, ale najlepsze, że z tymi spodniami to była prawda, tylko że zieloną farbą, a nie białą. A z tą huśtawką to nie na huśtawce, tylko na trampolinie.
To znowu siki! Ej, wszędzie siki, dobra, no. Yeah!
Jestem
Kto ogląda Wojny magazynowe wie o co chodzi z Yeah! No dobra, okej, no.
No dobra, ja stawiam na tą panią od religii.
Takie, no.
No. Ej, bez kitu!
Wiedziałam. Opowiadałaś nam historię chyba z milion razy.
Serio?
Widzisz, nie, ej, teraz musimy Julce coś wymyślić, albo tak po prostu ją poleć.
Nie, no wymyślmy coś.
Nie!
No, wymyślmy coś.
Czy mam męża?
Co? Czy kto ma męża?
Czy mam męża?
Dobra, może inne pytanie. Czy w ostatnim, e, czy w ostatnim miesiącu jakiś chłopak z Zuzi rodziny zaproponował mi bycie razem?
To było dobre.
W ostatnim miesiącu nie.
Tak!
Mój ostatniego.
Ma 5 lat i zaproponował mi bycie razem! Uuu!
Chore, nie.
Harlem Shake!
Tu, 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 ru, ru, tu, tu, tu.
Dla mnie to Paweł. Więc to by było na tyle. Taki dosyć szybki, krótki, spontaniczny filmik. Taki trochę śmieszny, my przynajmniej my się pośmiałyśmy. Jesteśmy trochę mokre. E, Ale, ale było fajnie, było chyba warto.
No. Fajnie.
Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście prosimy o kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Pa, pa!
Ej, nie nagrało się nic.